Dobrze. To jest salon z Ludwikiem szesnastym, który stoi przy takim głupim stole. Widok z okna. Na palmowy gaj. <laughs> To faktycznie jest taka palma. A, żyrandol, żyrandol. Drugi żyrandol. No, salon. Tutaj jest pokój z lodówkami i stolik, który kryje to, co tutaj babcia zebrała. I tutaj właśnie w takim otoczeniu rozmawiam z babcią właścicielką, która jest taka jak trochę te sztuczne kwiaty. Tu natomiast gromadzimy wszystkie inne rzeczy, które zostawiła, a których my nie chcemy widzieć na oczy. Tak wygląda nasza kuchnia, która ma dwie kuchenki i zlew, ale tu już jest tak bardziej czysto jednak. Tu brud. I tu mega brud. Widok z okna. Ej, ten filmik pokaże to mieszkanie w mega niezachęcająco. A potem będzie taka przemiana. Kibel. No dobra, to jest tylko drugi kibel. Tu jest pokój. A, bo to jest w ogóle wejście i pierwszy zaraz z lewej pokój. Będzie chyba Boskiego, ale to jeszcze nie wiadomo. Wcześniej znajdował się tu Ludwik szesnasty. Więc teraz i tak jest lepiej. I wtedy na ścianach były też te wszystkie obrzydliwe rzeczy. I tu widok z okna jest taki. Czyli w sumie fajny. Salon, wiadomo. Tu jest pokój Eli. Tu jest kibel. W sensie łazienka. Który już wygląda całkiem fajnie, bo już Ela tu posprzątała trochę. Z, y, pralka. Zabawne jest to, że są takie skoki ciśnienia wody i ona czasami wybucha, a czasami jej wcale nie ma. Ale nie trzeba się tym martwić. A to mój pokój. Chyba że się zamienimy z Boskiem, ale to jeszcze nie wiadomo. Moja wspaniała narzutka, która jest różowa i wesoła.
Mam mega wielką szafę i widok z okna, który jest taki, ale który podoba mi się na pewno bardziej niż ten widok z okna, bo ten widok z okna oznacza, że na przykład ten pan sąsiad, który mieszka tu, dużo rzeczy widzi, a nie może. Tu jest mój kąt, w którym siedzę sobie i jestem na internecie, bo udało nam się złapać bezprzewodowy. A tu jest nasz balkon. Jest na niego wyjście z mojego pokoju i z pokoju Eli. I widok z balkonu jest taki. I właśnie trochę jest za blisko wszystkich różnych sąsiadów, więc chcemy tu powiesić materiał, żeby... Chcesz być na filmiku? Żeby się odgrodzić. Jest tu też Ela. Ale was nie lubi. Ale wiesz, że to będzie na Facebooku? No, więc tak wygląda. A, generalnie... No, teraz i tak już jest lepiej niż było. Bo już trochę posprzątałyśmy i niestety nie ma takiego pierwszego wrażenia. Ale tyle. Wygląda w każdym razie to tak. Pa!